Zakończenie roku tuż, tuż. A to oznacza, że wielu z nas zastanawia się, co dać dzieciom w prezencie. Ja dostałam fantastyczny zestaw od Bliżej Przedszkola i to jest zestaw, który został stworzony z myślą o zerówkowiczach, o dzieciach, które od września rozpoczynają swoją przygodę ze szkołą. W tym zestawie <clears throat> znajdziemy książki, które mają pomóc dzieciom oswoić się z przygodą związaną ze szkołą. Pakiet jest cudowny, zawiera 4 książki, świetnie napisane, na przykład Jaś Pierwszoklasista i Połykacz Liter. Piękne opowieści. Pokażemy Wam z Polą, jak się można tym bawić. Jaś Pierwszoklasista ratuje Połykacza Liter. Jaś Pierwszoklasista i Pożeracz Cyfr. Oraz jeszcze jedna. Oraz Wielka wyprawa Połykacza Liter. Książki napisała pani Dorota Smoleń. Są przepięknie zilustrowane przez panią Dorotę Prończuk. Do tego w tym zestawie, który Wam pokazałam, który został stworzony z myślą o grupach przedszkolnych, żeby taki prezent nabyć dla całej grupy, plan lekcji na przyszłą przygodę ze szkołą. A ja Was już niedługo zapraszam do tego, że pokażę Wam, jak z tymi książkami, które bardzo serdecznie Wam polecam, można prowadzić właśnie przygotowanie do przekroczenia progu zerówki.